Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Siwy Gameplay, a to jest Call of Duty World at War. Biorę się za nagrywanie tego odcinka już po raz drugi. Mój komputer bardzo nie chce dopuścić do tego, żebym mordował ludzi. Ale to nie, nie powstrzyma. Jestem zahartowany.
We may not make it. We're heading up an all-out assault on Peleliu Island.
Tak, wprowadzenie w misję. Jak zawsze epickie, jak zawsze pokazujące, jak ważne jest to, co robimy.
Tokyo doesn't Take the airfield and cripple their supply network.
Kurwa, znowu nie włączyłem napisów.
Alongside familiar faces, fresh-faced recruits. The older guys like Miller, Sergeant Sullivan, and myself.
Dobra, dobra. Musimy się kształcić w obcych językach.
Not even out of their twenties.
Wybuchy, wybuchy, wybuchy. Zaczynamy misję. O, o. Czekajcie, napisy, napisy. Dźwięk. To nie to. Opcje gry, napisy. Tak. Biała plaża Peleliu.
It's time.
Mały opór, to chyba niedobrze, że mały.
Good luck, all of you. This is it, Miller.
Yy. Dobrze, czy będą błędy graficzne tak jak w poprzednim odcinku? Są błędy graficzne, tak, to jest wojna, a więc są i błędy graficzne.
There they go. Bastards ain't gonna know what hit 'em.
Wspaniale. Mm, zapiera dech w piersiach, ale to jest U S Army. E, panowie, chyba to, to nie my.
Don't think twice.
Tak, tak, panie sierżancie, ale, ale to nie my, to nie my.
Is that one of ours?
Mm, nie, brać Amerykanie.
Fuck. East wing. There's a two hundred millimeter on the point.
Dobra, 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 o, ale widoki. Wow. Toniemy coraz bardziej. Kierowca już jest pod wodą prawie.
Need to get off this thing!
Ojej. Czemu tyle nienawiści? Chyba błędy graficzne zniknęły, ale to pewnie dzięki slow motion. Nie ma błędów, nie ma błędów, nie ma błędów. Mogę mordować dzięki temu, że nie ma błędów, rozumiesz? Mam w dupie to, co do mnie mówisz, nie ma błędów. Dobra, musimy coś zrobić z rakietami.
Dobra. Już? Poszło? Ło. Tak, poczujcie siłę naszej marynarki. Cześć. Y Cześć.
Don't let them get a fix on you!
Hmm, jak wszyscy najebany. Dobra, a ja, ja chcę biec. Chcę biec szybciej. Co tak cicho?
Ready?
E, już nie cicho. Idziemy. Paf, paf.
Shit.
Czemu oni tak nieruchawo trochę tutaj łazili?
Hit the deck!
Flamethrower.
Fix bayonets! Use them if you have to!
Dobra, to chyba już wszystko. Tu była jakaś broń maszynowa.
Push through their lines!
Zmienimy sobie nasz chujowy pistolecik na wspaniałą broń maszynową. Będziemy mogli zabić więcej ludzi. W jeszcze bardziej spektakularny sposób. E, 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 chyba dostałem w główkę. Spadaj. Grenade! Wszyscy tu biegną, tak, wszyscy tu tak biegają, tak, tak szybko. Eee. Z takim refleksem to ty nie postrzelasz za długo. Jest muzyczka. Jest dobrze. Podeszli trochę za blisko, tak sądzę. Aaaa! Nie strzelaj do mnie. Ja tu jestem od strzelania. Nie, nie zwiechy. Tylko nie zwiechy. Mogą być nawet błędy graficzne. A to jest jedyna gra, jaka mi się tak robi brzydko. Wiesza się i w ogóle, a przecież... O nie! Poległem za ojczyznę. Dobrze, ale, ale teraz robimy to szturmem! Naprzód! Ta, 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 ta. Ojej, to, to nie był dobry pomysł. Czemu on tak do mnie strzela? Czekajcie, weźmiemy sobie ciekawszą broń. Yy. Chyba musimy użyć tego. Kurwa, co to jest? Co to jest? Poziom trudności Mordor. trzynasty.
O, szczeliłem. Ła, grenade, fucking hell. Strzelamy po główkach żółciutkich. Żółciutkie główki. Ale co fifteen seconds? dziesięć sekund, ale do czego? Tak to się kończy, jak się nie słucha. Co do ciebie mówią? Nie rwać się do przodu, tylko się nie rwać do przodu. No mówię ci, nie rwij się do przodu. Dobrze, zajmujemy K M. Już zaczynam powoli uczyć tego na pamięć. Chyba niedobrze. Bum, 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 bum. Mój dziadek był artylerzystą. Mam to w genach. <laughs> Grenade! Ale to nasi. Sorry. Dobra. I tu jest jeszcze gostek. Świetnie. Trzeba uszczuplać. Więcej killi dla mnie. To zły? Chyba tak. O. Karabin maszynowy w ręce, żółtki z przodu. Czy może być lepiej? No wychyl się. Cudownie. To ma chyba jakiś wysoki kaliber, bo oni tak ładnie schodzą. Grenade! To jest muzyczka. Niezbyt patetyczna. Niewystarczająca jak dla mnie. Grenade! Dobra, nie będziemy tutaj tak stać, przecież na tym cierpi jakość materiału. A tak jak mówiłem wcześniej, jakość materiału jest dobrem najwyższym. No, wyciki cinguj to wreszcie. No trafiam w ciebie. Ojej. Dobra. Tam widzę pana ekologa z liściami na kasku. Zostawcie rospudę! Zostawcie rospudę, zostawcie nasze drzewa.
Jebać akta. Jebać akta. Chyba. O fuck. Jebać akta. Grenade! Grenade, fuck! Nie w tą stronę poszedłem, zabili mnie ekolodzy trzciną. Jezu, znowu stąd? Dobra, najpierw K M. Teraz mordujemy zielonych. To są enty, tylko że się przemieniły w ludzi, ale im listki na głowie zostały. Grenade. Dobra, nasi. Sorry. Dobra, okej. Więcej killi dla mnie. Może trochę za wysoki poziom. No trafiam go przecież. Nareszcie, Boże. Czemu w ogóle nie ma banzai? Banzai! Banzai! Oni w ogóle nie robią banzai. Nie są prawdziwi ekolodzy. Prawdziwi ekolodzy wyłaniają się z zielonej trawy i wbijają ci szyszkę w dupę. Co ja pierdolę? <laughs> Od pięciu minut. Boże, stoimy tutaj, wojna po prostu pozycyjna, bez sensu. Ja chcę mordoru, wybuchów i slow motion. Weźmy sobie coś celniejszego. Dobra. Coś jeszcze? Dobra, na ziemię. Ciekawe, kto mnie zabije. Może wiewiórka? Co mnie trafia, no? Ty! Nie masz nawet listków na kasku. No kurwa mać! Dlaczego tyle śmierci, krwi, zniszczenia? Najpierw K M. Grenade. Zabijać ich. O, on praży. Co bym teraz chciał? Chciałbym mieć karabin szturmowy z podczepianym granatnikiem czterdzieści milimetrów.
Nie podejdziesz tu. No co ty robisz? Jest teren dla szlachty przeznaczony. Viprum tak zwany. Nie, no spoko. Tylko że troszkę nudno się robi. Żartuję, żartuję. Czk-cink. Ja mam grenadesy niby. Dało się? Dało się, bo tak muzyczka się zastopowała w sposób niezwykle dramatyczny. No, trafiłem go w główkę jego żółciutką, okrąglutką. No kurde, co on morduje? Eee. Świetnie. Świetnie. O, ten się dorobił dwóch listków na, na kask. Trawa. Prawie jak krzaki. Gdzie wolicie siedzieć? W krzakach czy w trawie? O nie, już idą banzaje. Wy ich zabijecie, nie? No ja też, ja wam pomogę troszkę. Headshot, headshot. No, zdychniesz ty wreszcie. Boom, headshot. Wszyscy? Czy, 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 czy to wszyscy? Dobra, pushing. Mamy pushing. Weźmy sobie nasz wspaniały... Jak to się, jak ta broń się nazywa? Tam, tam to, to jest Grant? Nie, no fuck. To jest gra, Garand, a to jest dziewięćdziesiątka dziewiątka. Świetnie, tak. Ogień ciągły, Space Marines. Fuck. Nie, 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 nie. Udało się. Nigdy mi się to nie <laughs> udało jeszcze. To spoko. Co? Gdzie drzewo? O, tam on wchodzi na drzewo. Się przywiąż do niego, a nie wchodzisz. Łańcuchami. Nie no, no offense, ekologowie to ważna sprawa. O, a ja mam, a ja mam ten rakietowy ten. Rakietowe. Fuck, banzaje.
No, no tak, zaatakujemy. O, i tu jest Mordor. Tu jest straszny, straszny Mordor. Idziemy. Banzaje. Idziemy, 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 idziemy do przodu. Teraz malutka, kampu, malutka kampunia. Może ustrzelimy żółciunia. Co mu się stało? Uszczeliłem. Doskonale. Dwóch leży. O fuck. A! To nasz? Żółty? Żółty. Jestem psychopatą, wiem. Wiem o tym. Haha. Zbliżamy się powoli do końca misji. Zaraz będzie scena podobna trochę do tej, którą mieliśmy w Call of Duty dwójce, kiedy walcząc radzieckim soldatem odpieraliśmy falę niemieckich wrogów z jakiegoś tam budynku. Możliwe, że pamiętacie, chociaż to już dość stara gra. No ale w Call of Duty pewnie graliście. Tutaj jest ciężka sprawa. Tutaj należy użyć magicznych rakiet. Czemu mnie nie zabiłeś przez ten cały czas? Teraz jedziemy, jedziemy, jedziemy! Zanim się zrespawnują. Świetnie, udało się. I wchodzimy po drabince. Gdzieś tutaj ktoś powinien być. No, no, gdzie, gdzie są żółci? No, come on. A w ogóle jak stąd wyjść? Kto mnie morduje? No to co ja mam tu zrobić, no? What's our status? A, mam rozwalić czołgi. Gdzie są tanki? Gdzie są tanki? No kurde, no ledwo się wychylę. Aaaa! Ogień zaporowy dla imperatora for the emperor. Oh fuck! Grenade! Omg, omg, omg. Wykurwiać, wykurwiać. Znowu.
O, przegrzewający się karabin. Myślałem, że w Call of Duty takich nie ma. A, tu są tanki. <laughs> Tyle? Dobra. Czas na czołg. Jeszcze, jeszcze. Już mogę? Mogę. Tak. I teraz będziemy rozkoszować się końcem misji wzniosłą muzyczną i
Outstanding, Marines. Out fucking standing.
dosko kurwanale. Tak, nowe słowo. Strzelać! W randomowe nazwiska. Strzelać! Ktoś przetrwał? Private Brown? Nie, przeżyli. Jeszcze was dopadnę. Nie szanujecie Rospudy. Patrzcie, jak to pięknie. To wszystko będzie zniszczone przez autostradę. No dobra, kończ tą misję. Siema.
What now, Sarge?
Secure the surrounding area. Wait for the Major's orders.
When do we rest?
Soon, Pulaski.
E, czemu to było? A ja go zabiłem wcześniej.
Hold on, you're gonna be okay! Corman!
<laughs> No dobra. Dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę. To był kolejny odcinek z mojej serii z Call of Duty World at War, Call of Duty piątej części.
Sullivan's dead. He just never saw it coming. I still kill The most solid, dependable, and greatest Marine Blink of an eye.
Mam nadzieję, że wam się podobał. I zapraszam na kolejne części.